Zachęcam wszystkich do kibicowania graczom i oglądania Mistrzostw Stowarzyszenia Pasjonatów Sportów Elektronicznych Kwiecień 2021. 23 kwietnia o godzinie 18, 24 kwietnia o godzinie 16 i 25 kwietnia o godzinie 13. Transmisja mistrzostw odbędzie się na kanale YouTube Stowarzyszenia Pasjonatów Sportów Elektronicznych. Turniej jest dofinansowany z projektu E-sportowe Brusy w ramach Gminnego Otwartego Konkursu Ofert. Zapraszam. Burmistrz Brus Witold Osowski. Powodzenia!